Dobra, opowiedzcie coś.
And they'll offer you voyages to prove
Halo?
O.
Jesteś na muszce.
Think of them as an initiation.
Jo, a ty się kurde na moją szpadę zaraz nadziejesz.
Dobra, idziemy na statek. Gdzie jest nasz statek? Chłopaki?
Nie, tędy? Nie.
No chodźcie, musimy dać na brzeg chyba, nie? Gdzie jest Tomek? A jesteś.
No nie jestem, nie jestem.
Tam jest nasz. Tam jest, tam jest, tam jest.
Tu trzeba, no, trzeba cofnąć się.
A, no to idziemy, idziemy.
Porozmawiaj ze zbieraczami złota. Poczekaj, bo musimy porozmawiać. Questa wziąć. Czy pani jest poszukiwaczką złota?
Ciszej tam, bo spać nie mogę.
W ogóle musimy jakoś podzielić, nie? Ktoś musi sterować, ktoś musi nawigować w którą stronę.
Ja mogę sterować.
Co ty możesz?
Sterować.
Ty nic kurwa nie możesz.
Jako jedynym z was mam patent żeglarski, tak?
Ty masz patent żeglarski?
A ja...
Kto ci to kurwa sprzedał?
<laughs> Nie wiem, ale mam.
Thank you for accepting this most adventurous of expeditions. I will make my presence known.
Dobra, kule armatnie jakieś mamy, chłopaki. Drzewo jakieś mamy.
So what are you waiting for?
Tak, tam jest też amunicja.
On with the quest.
I...
Mamy beczkę z wodą, cokolwiek po sobie tam to było, nie wiem, ale mamy.
Oh, and good luck.
O, są zadania, są dwa. Dobra, no to płyniemy, ja będę nas prowadził, chłopaki. Dobra, wypływamy, coś się wymyśli po drodze.
No dajecie, postaw żagle.
Dobra, jesteś chujowym kapitanem.
Arr.
No i teraz tak, nie, i problem jest, bo ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Patrz, widzisz to?
Najpierw żagiel.
Widzisz to? Widzisz to?
No żagle postawcie, bo nie mam sterowności.
Widzisz to? O.
Co?
Widzisz to? Kurwa, już się rozbiłeś.
Kurwa!
Ja pierdolę. Chłopaki, to nie my.
Przepraszamy.
Gdzie jeszcze dziura jest?
Tak wyglądały moje szkolenia, żeby zdać patent.
Widzę właśnie.
Wjebałem się w boje.
Czekaj, spróbuję może wsteczny jakiś czy coś?
Jaki kurwa wsteczny ma statku?
No a jak chcesz cofnąć teraz?
Ja pierdolę, no jak byście to kurwa zrobili?
Tak my.
Dobra, kręcamy.
Dobra. Wezmę do góry żagle, a ty spróbuj tak.
Skręt, złóż te żagle jebane. Na chuj żeś złożył żagle, jak nam wiatr wiał w tą stronę, że pchał nas na to.
No złożyłem.
Proszę wyciągnąć turbo pagaje.
Wyciągnąć?
Chłopaki.
Dobra, lecimy.
Ja wezmę lampę SOS, co nadam?
O, widzisz, udało się, udało się. Tylko teraz przyjebiesz w drugą stronę.
Dobra, na razie wykręcamy. To jest wszystko wymierzone.
Ty czekaj, my tu się... Nie, nie zmieścimy się.
Czekaj, spokojnie, wykręcamy.
No i mówiłem, trzeba było złożyć ten żagiel, chłopaki. Gdzie tu jest ten drugi? A ten żagiel jak się rozłoży?
Pana znoszą. Tylko że teraz...
Skręć tym, kurwa, no.
No a co ja kurde robię? Mam skręcone na maksa.
Ja idę szukać, gdzie mamy płynąć w ogóle.
Będziesz spacerował po desce, szczurze lądowy, kurwa.
Jo, zaraz cię pod kilem przeciągnął.
Coś takiego.
<laughs> Zaczepiliśmy się tutaj chyba.
Czekaj, zobacz. Ładnie idzie, ładnie cofamy. To jest parkowanie równoległe teraz robię.
Dobra, ja nie wiem, czy to jest ważne, chłopaki, ale płyniemy w złą stronę.
Nie wiem, czy to jest ważne, ale jesteśmy, kurde... Zacumowaliśmy bez kotwicy. Nie musicie dziękować.
Zaparkowaliśmy bez kotwicy.
Dobra.
Równolegle, kurde. To żagle teraz jakieś postawcie trochę. A tak pół na pół, do 3/4.
No a już płyniemy? Już w dobrą stronę.
Teraz <laughs> musimy się odczepić.
Ale wiatr mamy w drugą stronę, wiesz o tym.
<laughs> Widzę. Ty, ale nie, postawcie żagle, może nas trochę do tyłu dociśnie i przód statku odczepimy.
Dobra.
O! O!
O! Ruszamy, chłopaki.
Ty, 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 ty.
A tędy nie wypłyniemy, poczekaj. Musisz w prawo kręcić. No maksa w prawo.
No kręcę w prawo.
Jak w prawo, przecież masz tutaj namiot.
Co?
Masz tutaj namiot.
Chłopaki, bo mi żagiel wszystko zasłania.
A co masz w lewo? A co masz w lewo tutaj?
No nic.
<laughs> No właśnie.
To jak w prawo, to się w ten namiot się wpierdolimy.
No a w lewo przecież też nie przepłyniesz, ale w prawo masz wyjazd, ty.
To zrestartujemy po prostu, co?
Dobra.
I zmienimy przy okazji nawigatora.
Jos, tam się kurde zmienisz.
Obawiam się, że tu jest niepozornie.
Jest dobrze.
A tak jak zrobię?
Kurde, a ten znowu siedzi na burcie.
Dobra, wyjdź! Opuść kierownicę.
Nie.
Czemu w tą stronę kręcisz? W drugą kręć.
No i co z tego, że kręcę tu? Zobacz, czy coś się rusza. Cały czas mam na maksa w prawo, tak jak mówiłeś. O, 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 zaczęliśmy się chybotać.
<laughs> Zajebiście.
Może popchnę, co?
Dobra, powiem wam tak, ten żagle to był giga zły pomysł. Ja to składam. Musimy się najpierw obrócić.
Ja myślę, że któryś z nas powinien wejść do wody i nas pociągnąć.
No ciągnę właśnie.
Ja myślę, że... O, czekaj. Poczekaj, mam plan. Teraz tylko, że te żagle się tak nie obrócą. Bo wiatr wie...
W którą stronę, Tomek, teraz ty kręcisz?
O!
O, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Prawo, a co?
A jakbym tak zrobił? Poczekaj. No wiej w drugą stronę tego żagla.
No.
No i chuj. No chłopaki, <laughs> zaparkowaliśmy też. <laughs> Jak to kurwa tu weszło w ogóle?
Jeb, kurwa.
Oj, wypadłem.
Dobra.
Człowiek za burtą.
Kręcę w drugą.
Jak wypływamy, to jeszcze palimy ze sobą mosty pierdolne. Ty.
<laughs> Ja pierdolę.
No kurwa! No łapie.
A weź rozwal tą kładkę przed nami.
Ej, bo nie w tą stronę kręcisz. A tu nic w sumie, czekaj, ja będę...
No, jak będę kręcił w drugą, to utkniemy znowu przy tym namiocie.
<laughs> Ja pierdolę. Co było trudniejsze, zaproszenie ludzi do gry, czy rozpoczęcie, wypłynięcie, kurwa, z pierwszego portu? Ej, bo kręcisz źle znowu.
Kurde. Tam źle kręcisz.
Dobra, ja może te żagle podniosę, bo to naprawdę nic nie zmienia aktualnie.
Nie, zobacz, jesteśmy już dalej niż bliżej. W sensie <laughs> bliżej niż dalej.
No ale teraz utkniemy w drugim kierunku.
O!
No, odpalaj wsteczny.
Chuja nie utkniemy, zobaczysz. <laughs> Ja.
A jakbyśmy opuścili teraz, czekaj, kotwicę.
Kochani, idzie dobrze, idzie dobrze, zobaczcie. Powoli.
Opuściłem kotwicę.
Po co?
Wypuśćcie mnie stąd.
Weź podnieś tą kotwicę, bo już zacząłem dobrze skręcać, a teraz mnie fale znoszą. No nie!
<laughs> Dobra, to my koncert ci będziemy grać. Wyciągaj lutnię. Michał, wyciągaj instrument.
O, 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 o. Przesuwamy się centymetr do tyłu.
O.
O, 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 już prawie, już prawie.
<laughs> Przykro.
I dlatego jednostki zasilane żaglami powinny mieć awaryjny silnik motorowy. Kochani, czy wy... Ej, bo teraz zgłupiałem. Czy my mamy kotwicę podniesioną, czy nie?
Podniesiono mamy, no?
A. O, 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 o.
Halo? Jak tak nie będziesz patrzył w koło, co się dzieje, to w sumie jakby chyba przygoda, nie? Chyba się uda. Żagle! Musisz cofnąć jeszcze.
Weź mnie popchnij! Ja nie widzę problemu.
O, cofa się powoli. Mi się wydaje. Cofa się powoli. O!
Tak, powoli się cofa.
O!
<laughs> Napotkaliśmy chyba skały.
Poseidon się nad nami zlitował?
<laughs> Nie, wrzuca nas tam, gdzie byliśmy wcześniej.
Dalej jest jakby problem.
O, chłopaki, znowu zaparkowaliśmy równolegle.
Dobra,
Ożeż kurwa, ja pierdolę.
panowie, ja mam plan.
O, prawie, weź w tamtą kładkę.
O! Łapałem się.
Ciągnij!
Jak kurwa ciągnąć?
No ciągnij ten harpun! Ale nie tak!
Daję sygnał pomocy. To nie był sygnał.
Dobra, ale jesteśmy w dobrym kierunku.
No, już byliśmy w tym dobrym kierunku. Ale dobra, może wycofa, może wycofa. No dobra, tak daleko jeszcze nie byliśmy.
I teraz musi cofnąć. <laughs> Czy to cofa, chłopaki?
Jak na mój głos płynie to w przód.
Nie, no stoi w miejscu.
<laughs>
Nie ma tutaj po prawej jakichś biegów czy coś?
Jak skrzynia biegów na statku.
Ty cofnęło nas trochę. Czekaj, jak ja to kurwa zrobiłem? Otwórz, ja już wiem. Ja umiem.
Dobra, wycofaj.
Raz, O! Widzisz? Chłopaki? Chłopaki? Płyniemy! Chłopaki, obracamy się!
O cholera! Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
W końcu się gra nad nami zlitowała.
Kurwa! Będzie trzeba naprawić dół, bo będzie dziura. Albo nie? Albo nie będzie dziury? Dobra, dobra, dobra. I teraz żagle, żagle, żagle zaraz. Tomek, ty umiesz żagle.
Na wprost, ja? Na wprost?
No nie wiem, tak żeby wiatr... Czekaj, bo aktualnie wiatr mamy chujowo właśnie, czekaj. Bo my pod wiatr w ogóle płyniemy.
No.
Dobra, panowie, mamy to chyba. Jest! Żagle, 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 kurwa!
Ale...
Już, już.
Yes! Yes! Yes!
I obróć się tak jakoś, żeby nie wiem. O, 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 ruszyliśmy. Chłopaki.
Ola Boga, wypłynęli.
O Boże. O bogowie. O kurwa, tam jest skała. Dobra, musisz płynąć na zachód, west.
Dobra. Na west, dobra. O bogowie, my płyniemy! My naprawdę płyniemy! <laughs>
<laughs> 100 lat!
Ale prosto na west, czy bardziej na northwest?
Northwest.
Na razie chyba prosto na west.
Co?
Znaczy w dół musisz jeszcze płynąć, poczekaj.
O.
Jak w dół?
No płyniemy do tej okrągłej.
Do tego żółtego, tak?
Nie! Do tego płyniemy.
Do tego! A, no to jo, to bardziej jeszcze w lewo musisz, panie Tomaszu, dać.
<laughs> W lewo, kurwa!
Zachód, południe, no, południowy zachód.
Chłopaki, nie ma skał jakiś przed nami, bo ja nie widzę.
Na mapie nie ma zaznaczonych skał, nikt nie rysował wszystkich skał na mapie, wiesz?
No to niech jeden z was, kurde, wyjdzie. Bo ja to manewruję na ślepo.
Pokaż mi ją.
O bogowie!
Stary, płyniesz ty? Zajebiście płyniesz.
Udało się wyminąć stopy wody pod kilem. Majtki.
Pomocy!
A to jest...
O nie, to nie zauważyłem tej skały.
Dobra, znalazłem tą...
O kurwa.
Kurwa! To...
Kurwa no!
Chłopaki? Ktoś strzela w nas?
Nie, skały są, tylko ja nic nie widzę przez ten żagiel.
Musimy wylać wodę, wylać wodę, wylać wodę.
No to wylewaj, wylewaj. Spokojnie, nie przejmuj się. Już naprawiam statek. Jak ty żeś kurwa zajebał te skały?
Bo ja tu <laughs> nic nie widzę.
Bo, ty, bo przed nami jest wyspa ogólnie i tak fajnie by było, jakbyś się w nią nie wpierdolił, nie? Tak tylko mówię.
Dobrze, to sterujcie go. Znaczy sterujcie, nawigujcie mnie.
Skręć, panie Tomaszu, skręć.
Panie Tomaszu, nie!
Którą?
Panie Tomaszu, kręć!
Nie, Tomasz, skręć!
Panie Tomaszu!
Nie!
Którą?
No obojętnie, kurwa, mać, no tego nie widziałeś?
Kurwa,
No nie widziałem!
No kurwa, wyspa przed nami była, jak mogłeś wyspy nie zauważyć?
Żagiel przed sobą!
Chuja tam jest żagiel. Wypierdalaj teraz z tego sterowania.
Dobra, zaparkowaliśmy.
Dam ci go trochę wyżej, co? Będziemy wolniej płynąć, ale patrz, o.
O, dziękuję.
Się ładnie.
O!
Teraz widzę.